Jak zepsuć wyciskanie na skosie dodatnim tak, żeby znacząco nie zaangażować góry klaty? Po pierwsze, prosta sprawa. Połóż się i zrób bardzo duży mostek. Co to zmienia? Kiedy robisz bardzo duży mostek, to ustawiasz klatkę piersiową równolegle do ziemi i wychodzi tak, jakbyś wyciskał na ławce poziomej, czyli na płasko. Zamiast tego wprowadź tylko lekki mostek, a przez cały czas trwania wyciskania utrzymuj spięty brzuch i pośladki. Dzięki temu nie pogłębisz lordozy lędźwiowej. Po drugie, żeby nie zaangażować dobrze góry klatki, postaw na szerokie wyciskanie. W taki sposób obciążysz bardziej przód barku i znacząco ograniczysz zakres ruchu. Ponadto nie ustawisz kości ramiennej zgodnie z naturalnym przebiegiem włókien górnej części klatki piersiowej. Oczywiście wraz z odwiedzeniem ramienia ustawienie włókien również się zmienia, ale to dalej nie będzie najbardziej korzystna opcja dla góry klatki. By twoja góra klatki robiła robotę, wyciskaj z bardzo małym mostkiem, pamiętaj też o utrzymaniu napiętego brzucha i pośladków, a kąt między ramieniem a tułowiem powinien wynosić czterdzieści pięć stopni. Twoja góra klatki wtedy ci podziękuje.